Cześć, z tej strony Olek. Dzisiaj pokażę Wam swój album z Champions League 14-15. Nie nagrywałem filmików o boksach, znaczy nagrywałem filmiki o boksach, ale niestety się nie wrzuciły, bo jak zacząłem nagrywać, to okazało się, że przestało nagrywać, a już nie robiłem wtedy kolejnego zamieszania, więc nie nagrywałem. Dobra, to pokazuję. Jak wiecie, już mam wszystkie herby i piłkę i puchar. Kluby mam już całe, się udało zebrać. Znaczy mam wszystkie. Mam całą Barcelonę na powtórkach. No zresztą pokażę wam niedługo. Znaczy dzisiaj jeszcze rzucę filmik jeden. Bardzo fajne karty zdobyłem w tych boksach. Też jedną kartę fajną w blisterze. No tam. Nie mam wszystkich kart, 32 karty mi równo brakuje. Jak liczyłem ostatnio. Nie wiem, czy będę jeszcze będę ją do końca zbierał. Nie wiem, nie wiem, czy będzie jeszcze ten czas. Teraz fansy. Nagrywam w pokoju, ze mną kot siedzi. Cześć kotek. Miau. No i tak, przed chwilą się obudził. Fansów mam bardzo mało. Defensive Rocki 5 mi brakuje. Keyplayery mało mi brakuje. Game Changery. Eksperty, za tego się pewnie wymienię z kolegą. Przy Inventional Star, Inventiveness i Double Trouble. Teraz tak wam pokażę. Messiego właśnie w tym blistrze trafiłem. GC Miller. Chelsea Double. Tutaj nie mam Liverpoolu, tu Manchesteru City, a tutaj Realu. La Decimy. Legendy. Hero, Rush i Eusebio. Jeszcze limitki wam pokażę. Mesut Özil, Francesco Totti, Mario Götze, Thomas Müller, Daniel Sturridge i Karim Benzema. No to tyle w tym odcinku. Pa.